Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcineczku wyjeżdżamy sobie w pole zbierać belki. Nie bez przedłużania może już wsiądziemy do naszej sześćdziesiątki. trzy P dokładnie. Odpalamy. Wy na wstępie oczywiście zostawcie suba, bo lecimy po czterysta subskrypcji. Zostawcie oczywiście jak najwięcej łapek. No z dwadzieścia pięć. Bo ja widzę, że wam się ta seria podoba. Pod ostatnim właśnie odcinkiem widziałem sporo łapek. Nie tak jak pod rozwojem ostatnio w tym tygodniu, co był we wtorek był ten odcinek, więc jak to nagrywam, to jest ogólnie obecnie mało łapek. Niestety do zbierania belek będziemy robić za pomocą przyczepy tej autoload. Niestety nie będę tak podchodził, wychodził i zbierał pojedynczo, no bo to by nam trochę zeszło za długo, więc trochę może nierealnie, ale niestety tak trzeba. Więc można jechać tak wolno nawet. A właśnie, no, zostawcie komentarz. Napiszcie komentarz hashtag zbieranie. Przypnę wam serduszko. Zaczuć właśnie, jak ona jedzie. Jak widzicie, na tą przyczepę może wejść maksymalnie sto sześćdziesiąt jeden bel. Więc to jest naprawdę dużo. Nie wiem, ile w tym dzisiejszym odcinku uda nam się zebrać. Chciałbym z wszystkich pól, aczkolwiek tego jest trochę dużo, bo na czterech polach ogólnie belki. Tak, no tak, na czterech polach. Na tym, plus na tych dwóch, co był, był odcinek z drugiej części żniw owsa. I jeszcze tam, co ja sobie poza odcinkiem też skosiłem ten jęczmień. Tam też jest. Oczywiście y, z kostki są. Sobie też sprasowałem. Nawet nam to ładnie zbiera. No i może w dzisiejszym odcinku uda się zebrać właśnie belki z wszystkich pól. Rozbiera nam? Rozbiera. Jak się ma przyczepę autoload, to fajnie tak. Już nie wjeżdża się w pole i już beleczki zebrane.
No tutaj jakieś dwie belki zostały. Daj mi coś nie zebrało. Czemu to tak? Czy tak zajedziemy taką pętelkę zrobimy małą. Mam pół pętelkę bardziej. Tam wszystko pozbierane ładnie. No i co, mamy już prawie? No nie wiem, trzecia minuta odcinka chyba. A teraz to sobie wyjdę. Sobie już się sam wezmę. Żeby już nie zawracać. Dobra. Czemu nie mogę tu wsiąść? Czy czemu nie mogę wsiąść? Halo? Nie wiem, coś się musiało chyba zbugować, bo coś nie mogłem wsiąść do ciągnika. Dobra. No to jedziemy na gospę, te belki odstawić. No i jeszcze pojedziemy, myślę, że na kolejne pole. Bo jeszcze troszkę czasu mamy. No więc sobie pozbieramy te belki jeszcze. Znaczy mógłbym teraz pojechać na następne pole, ale widzicie, mamy sto sześć, mamy sto dziewięć bel ze stu sześćdziesięciu jeden. Ale żeby nie brakło, to będziemy mieć całą przyczepę. No i dobra, teraz jak się to wyładowuje w ogóle? Tak nie umiem zbytnio cofać, powiem wam. Z przyczepą dwuosiową to nie jest łatwo. Ale jakoś to idzie. Dobra, może jak się to... Jak się to skierowało? K. Jest tak. L. A L to są pasy, dobra. No nieważne. M. Co tu mamy? To jest opuszczanie, podnoszenie, jak to wygląda? To to chyba najniżej, prawda? Czyli rozciąganie. Co tu mamy jeszcze? Kropka jakaś to jest. Co tu, tu chodzi? Ja to wam powiem, że...
Dobra. To chyba tutaj. Wow. Jak to się... Dobra. Tutaj jak to się teraz wyładowywało? K, tak? Nie. J. Nie, powiem wam, że mam problem teraz, żeby to... Przecinek? Można oddalić. Chyba Y, o. Wow. Coś się rozwaliło. Dobra. To my teraz jedziemy na następne pole. Sobie tabelki oczywiście poza odcinkiem. Skończę ten odcinek. Tam widać coś w ogóle? Nie jedzie, nie jedzie. No to włączamy się do ruchu oczywiście. To pole mamy gdzieś tam oczywiście, o. W odległości trochę. Tutaj ktoś się chyba, nie wiem, wyprowadza czy co, to nie wiem. Tak, tutaj w prawitkę skręcamy. Między takimi drzewkami oczywiście. Jak widzicie, mamy czterdzieści pięć tysięcy na koncie. Niedługo się właśnie tak zastanawiałem się właśnie nad nowymi nabytkami. Nie wiem, może coś tam niedługo wleci nowego. Na gospo. Podoba mi się nawet ta sześćdziesiątka. Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Taki starszy właśnie, fajny. Ursus. Dobra. Tutaj mamy tak belki ładnie ten ułożone. Właśnie, to sobie zobaczę jedną rzecz. Jakby to rozłożył. Dobra, to tam. Można to włączyć już. No bo nawet tutaj się nie da, tego to nie to działa. Dobra. Zobaczymy, jak to się będzie teraz układało. No, tak samo się układa, jak widzicie. Jakieś zwiększone zapotrzebowanie na stacji skupu. Ciekawe, co tam chłopaki potrzebują ze stacji skupu. No zaraz zobaczymy, jak tutaj przy... już do końca dojadę, to zobaczę.
No zobaczymy. Tu stacja skupu, aha, na kukurydzę, tak? To jest kukurydza? Chyba tak. Zapotrzebowanie na kukurydzę. Właśnie jajka mamy. Jaj mamy, właśnie pokażę wam ile tutaj, tutaj dwadzieścia jaj mamy. A tu mamy dwadzieścia. A cena za jajka jest trzy tysiące pół prawie, czyli pół tysiąca za jajka prawie. Więc jak nasze kurki nam trochę jeszcze tutaj tych jajek wyprodukują, niedługo trzeba będzie oczywiście sprzedać te jajeczka. Dobra. Kolejny przejazd i będzie prawie zebrane już. Czy oczywiście zostało mi jeszcze z dwóch pól, więc na odcinku na pewno tego nie zrobimy. Wow, co tu się stanęło? Jak belkę wywaliło, kurde. Najechałem przez przypadek chyba. Kołem mi po prostu takie wyrąbało. Kosmos, prawie. Prawie by mi do kabiny wpadła. Tego nie zebrało, tego. Wow. Gdzie ta belka tu? Czajcie, znowu coś się długuje. Ja nie mogę tak wsiąść. Musiałem taba nacisnąć, żeby się, wiecie, przeteleportować. Coś się buguje. Tam jeszcze jedna belka jest. Jaka tu nie ma nic? Nie wiem, czy tutaj czasem belka nie leżała. Nie widzę. Dobra. Tego nie mogę wsiąść. Nie wiem, właśnie coś się dzieje. Może mam coś z klawiaturą już, może już się starzeje moja klawiatura, czy coś. Nie wiem właśnie. Fajnie to wygląda. Powiem wam. No i dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, chociaż to nie było chociaż realnie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i to by było na tyle. Ja już się, się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.